Teraz jak już napisałam maturę, no to to jest moja praca tak naprawdę, bo za granicą bloger to już jest zawód i w Polsce również. W Polsce bardziej się utrzymywali z tego kilka lat temu blogerzy technologiczni na przykład. Bo to byli zazwyczaj faceci, którzy mieli po 40 lat, wiedzą, ile kasy za co brać, super recenzje piszą, się starają, publikują, a blogerki modowe no to tak bardziej działały barterowo, że o dzięki, mam dżinsy, zrobię o tym wpis, a teraz piszemy dużo różnych recenzji, czasami, nie wiem, do magazynów coś.
Aha, czyli się zmieniło, teraz już jest bardziej zarobkowo, możemy to śmiało powiedzieć.
No tak, ale chodzi o to, że po prostu się z tego utrzymuję, to jest moja praca i dla kogoś to może być dziwne, że to, co robimy, to można z tego żyć, no ale to jest taka praca. Ale to się nie żyje tak naprawdę z bloga, tylko z tego, co blog daje, bo z bloga nie mam pieniędzy, mam bardziej pieniądze z tego, że napiszę dla kogoś jakiś artykuł albo coś takiego zrobię, a no z bloga no to tak nie ma za bardzo jak zarobić. No.
No dobra, no tak, bo faktycznie ty swojego bloga nie...
On dał taką przepustkę, tak? I ja zawsze bardzo chciałam być w modzie, ale nie wiem, nie mam ani bogatych rodziców, ani nie mam nazwiska znanego, więc po prostu kilka lat temu, jak miałam 16 lat i zakładam bloga, to kombinowałam, że co zrobić, aby nie wiem, dziennikarze modowi się mną interesowali, aby się przebić do tego świata, bo to było takie bardzo zamknięte środowisko i trzeba by być albo, nie wiem, celebrytką, albo kimś tam. No i ja po prostu założyłam sobie tego bloga i jak jeździłam na przykład na Fashion Week, to starałam się wszystkich dziennikarzy poznawać, z wszystkimi rozmawiać. No i chyba mnie zaakceptowali, nie wiem.